Drodzy Państwo, w kolejnej części naszego cyklu spotkań w ramach Kompendium wiedzy o ekonomii i o zarządzaniu przybliżymy się, tem, przybliżymy się bardziej tematyce zarządzania zasobami ludzkimi, czym to podejście, czym to pojęcie jest, w jaki sposób powinno być, powinno być rozumiane. Michael Armstrong, autor jednej z najlepszych książek związanych właśnie z tym obszarem zarządzania, czyli zarządzania zasobami ludzkimi, napisał, że on za to pojęcie uważa strategiczne i spójne podejście do zarządzania najbardziej wartościowymi aktywami organizacji, czyli pracującymi w niej ludźmi, którzy indywidualnie i zbiorowo przyczyniają się do realizacji jej celów. Szanowni Państwo, obecnie jest toczony, toczona duża dyskusja, czy następuje zmierzch roli człowieka w procesie zarządzania i funkcjonowania gospodarki, no bo przecież mamy nowe technologie, mamy sztuczną inteligencję, programy, komputery, wszystko tak naprawdę, co niedługo roboty, wszystko to być może będzie kiedyś w stanie zastąpić tego człowieka. I to jest jeden punkt widzenia. Drugi punkt widzenia jest jednak taki, że podstawą i tak funkcjonowania wszystkich procesów w organizacjach są ludzie. I przyznam się szczerze, że ja jestem zwolennikiem tego drugiego podejścia, bo nawet najlepszy robot, który nam się zepsuje, będzie wymagał ingerencji człowieka. Pomysł na różnego rodzaju aktywności, inicjatywy i tak dalej też jest domeną człowieka jako, traktowanego jako kapitał ludzki tej organizacji. I w koncepcji zarządzania zasobami ludzkimi kładzie się tak naprawdę istotny nacisk w tym kontekście na traktowanie ludzi jako kluczowych zasobów, zarządzanie którymi należy bezpośrednio do kadry kierowniczej tego szczebla i odnosi się do planowania strategicznego przedsiębiorstwa. Planowanie strategiczne przedsiębiorstwa patrzące w bardzo długim horyzoncie czasu i odnoszące się do absolutnie najważniejszych, fundamentalnych celów naszej organizacji. Musimy jednak pamiętać, że w kontekście zarządzania zasobami ludzkimi nie wszystko jest takie proste, jak mogłoby się nam wydawać z samej definicji, czy z samego, samego, samej próby rozumienia, czy rozłożenia na czynniki pierwsze tego pojęcia. Mianowicie ludzie nie są zasobami. Ludzie dysponują zasobami. Swoim zdrowiem, swoimi umiejętnościami, swoją wiedzą, postawami, wartością, motywacją, czyli wszystko to, co macie Państwo wymienione w drugim punkcie na tym, na tym slajdzie. Co mi po tym, że będę miał zatrudnionego człowieka, który nie będzie miał ani wiedzy, ani zdolności, ani umiejętności, ani zdrowia, ani postaw, wartości, które będzie reprezentował, będą bardzo dalekie od postaw mojej organizacji, a jego motywacja do pracy będzie żadna. On wtedy nie będzie moim zasobem, będzie, przepraszam za wyrażenie, kosztem mojej organizacji, nie będzie przyczyniał się do zwiększenia wydajności, efektywności, skuteczności funkcjonowania mojej firmy. Więc te zasoby, które, które człowiek ma i które wykorzystuje, te są rozumiane przez pryzmat zasobów ludzkich. Właścicielem tego zasobu są poszczególni pracownicy i tak naprawdę tylko oni decydują o stopniu zaangażowania tego zasobu podczas pracy. Jeżeli mój pracownik nauczył się języka chińskiego za swoje pieniądze, ja mu nie brałem, nie dofinansowałem nauki tego języka chińskiego, no to w jego gestii jest to, czy on tego zasobu będzie chciał użyć do mojej, do, do pracy u mnie w organizacji, czy też nie będzie chciał tego, tego zrobić. Ludzie są, jak macie napisane na slajdzie, ludzie są strategicznym zasobem dla firmy i tak jak każdy zasób strategiczny jest dla tej organizacji jest źródłem zarówno szans, czyli tym, co może sprawić, że ta organizacja będzie się rozwijać lepiej, będzie lep-, budowała lepszą, bardziej wydajniejszą przewagę konkurencyjną, lub też będzie źródłem zagrożeń dla organizacji. I sam proces zarządzania zasobami ludzkimi to nic innego jak z jednej strony wykorzystanie tych szans, a z drugiej ograniczanie zagrożeń płynących z ludzi, od ludzi. Drodzy Państwo, jest tak naprawdę sześć różnych funkcji, które odnoszą się do zarządzania zasobami ludzkimi. Pierwsza odnosi się do rekrutacji, do selekcji. Wtedy, kiedy my poszukujemy pracowników do naszej organizacji. Wtedy wystawiamy ogłoszenie rekrutacyjne, rekrutujemy powiedzmy sobie z pięćdziesiąt osób i na poziomie, na poziomie tych pięćdziesięciu osób dokonujemy selekcji jednej, dwóch czy trzech, tylu ilu potrzebujemy do, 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 do pracy w danym momencie. Adaptacja pracownika, Szanowni Państwo, w moim, moim zdaniem absolutnie kluczowa funkcja zarządzania zasobami ludzkimi, dlatego że zdecydowana większość niepowodzeń związanych z wdrażaniem pracownika do pracy polega na tym, że, czy skutkiem tego jest to, przyczyną tego jest oczywiście to, że, że ta adaptacja pracownika nie przebiegła w sposób optymalny. Moją rolą jako przełożonego jest zaadaptować tego pracownika, czyli przekazać mu wszystkie, wszystkie cele, które, które ma realizować, wszystkie zadania, które ma realizować, ale także wprowadzić go w zespół, w którym będzie, w którym będzie pracował. Pamiętajmy, że tutaj też olbrzymią rolę odgrywa kwestia psychologii człowieka. Ja pracując kiedyś w sprzedaży usłyszałem, że najważniejsze jest tak zwane P P W, czyli pierwsze pozytywne wrażenie i one się stricte odnosi do adaptacji pracownika. Jeśli ja nie wywrę tego pozytywnego pierwszego swojego wrażenia, to od początku mam, mówiąc kolokwialnie, pod górkę w relacjach w ramach swoich, e, swoich organizacji. A jeżeli zrobię to w sposób poprawny, czy mój menadżer, mój przełożony zrobi to razem ze mną i pomoże mi w tych pierwszych etapach mojego funkcjonowania w organizacji to zrealizować, to mnie też jest łatwiej do tej firmy wejść. Punkt trzeci odnosi się do, zap- do zapewnienia oczywiście tych bezpiecznych warunków środowiska pracy. Jeżeli mamy firmę budowlaną, już mówiąc pół żartem, pół serio, to kwestie B H P, kwestia kasku na głowę, kwestie kamizelek i tego typu rzeczy, to jest Ten element dotyczący funkcji zarządzania. Kolejny element funkcji zarządzania zasobami ludzkimi to zarządzanie relacjami pracowniczymi. W jaki sposób ja potrafię motywować zespół, cały zespół rozumiany przez pryzmat całości, ale w jaki sposób potrafię też zarządzać konfliktami, w jaki sposób potrafię zarządzać sporami i rozwiązywać te, te spory w taki sposób, żeby być obiektywnym i być uczciwym w swoim procesie, który, który wykonuję. Szkolenie i rozwój to kolejna funkcja zarządzania zasobami ludzkimi, absolutnie kluczowa w dwudziestym pierwszym wieku. W tym momencie jednym z narzędzi motywacji już nie są tylko pieniądze, ale jest to, w jaki sposób ja umożliwię moim pracownikom rozwój, w jaki sposób ja dam mu, żeby, dam mu możliwości, dam mu szansę, żeby on stał się nie tylko lepszym pracownikiem przez pryzmat zadań merytorycznych, które on robi, ale także, żeby stał się lepszym człowiekiem jako menadżer, jako pracownik. Czy wyślę go na przykład na szkolenie z zakresu zarządzania stresem, czy wyślę go na szkolenie z zakresu zarządzania relacjami, czy wyślę go na kurs, który pomoże mu rozwiązywać konflikty w zespole i budować w poprawny, pozytywny sposób relacje pracownicze. To jest inwestowanie w ludzi, w kapitał ludzki, który posiadam w organizacji. To jest funkcja zarządzania zasobami ludzkimi. No i ostatni element to jest zarządzanie wszystkiego rodzaju świadczeniami dla pracowników, zwolnienia, zatrudnienia, przejścia na emeryturę, wszystko to, co, co, co dotyczy tej formalnej administracji, formalnego administracyjnego wymiaru funkcjonowania naszych pracowników. Drodzy Państwo, w kontekście tego zarządzania zasobami ludzkimi mamy dwa, wyróżniamy dwa modele. Model twardy, model miękki. Zazwyczaj stosowany jest model mieszany, który obejmuje jedne i drugie elementy, ale no, rzetelność akademicka wymaga od tego, żebyście Państwo to, to poznali. Model twardy mm, mówi o tym, że tak naprawdę mm, zasoby ludzkie niczym nie różnią się od innych zasobów. E, są ustawiane na równi z finansami, marketingiem, produkcją, mm, zasobami materialnymi, które, które posiadam. E, kluczową rolą w tym, w tym modelu twardym zarządzania zasobami ludzkimi jest obsadzanie samodzielnych stanowisk odpowiednimi ludźmi, którzy potrafią delegować zadania, którzy potrafią je w sposób jednoznaczny egzekwować, którzy może nie, że nie przejawiają zbyt dużej empatii do ludzi, bo to by było powiedzenie błędne, natomiast dla których cel organizacji jest najważniejszy i to jest dla nich punkt odniesienia w ich zarządzaniu zespołem. Z kolei w modelu miękkim mamy pewnego rodzaju odwrócenie tych tendencji. To ludzie są najważniejszym kapitałem, który potrafi się rozwijać i który my powinniśmy rozwijać.
Ten model miękki zakłada budowanie pewnego rodzaju równowagi władzy, gdzie nie ma tylko systemu nakazowo-rozdawczego, tylko jest system oparty na zaufaniu i na, na współpracy, na komunikacji, na dyskusji, na tym, że rozwiązania czy decyzje są podejmowane, czy proces dojścia do podjęcia decyzji jest podejmowany wspólnie, ale oczywiście decyzja ta ostateczna jest podejmowana przez przełożonego. No i tutaj kładzie się nacisk na, bardzo na świadomy udział i wybór pracowników do tego modelu. Dlaczego? Dlatego, że w takich modelach funkcjonowania bardzo łatwo jest manipulować otoczeniem, w którym się funkcjonuje i przez pryzmat współpracy, zaufania najzwyczajniej w świecie nic, nic nie robić. Dlatego to jest o tyle, o tyle, o tyle istotne. Drodzy Państwo, dwie rzeczy. Przy zarządzaniu zasobami ludzkimi musimy pamiętać o dwóch kwestiach. To, co ludzie mają wolną wolę przede wszystkim i wcale nie muszą postępować tak, jak ktoś sobie tego życzy. Ja miałem takie doświadczenie zawodowe, w którym chciałem, żeby wszystkie tabelki, które były mi przygotowywane, były przygotowywane dokładnie w ten sam sposób, bo ja byłem do tego przyzwyczajony i to był mój błąd, bo ludzie mogli te same dane pokazać mi w inny sposób. Więc i tak robili, bo to była ich oczywiście wolna wola. Po drugie, zachowanie tych ludzi, nie da, ludzi, którymi pracujemy, nie da się do końca przewidzieć. To jest ten element, który odnosi się do kwestii zagrożeń związanych z zasobami ludzkimi w organizacji. Ludzie mogą być podobni, mogą e, tak naprawdę bardzo się od siebie różnić, mają inne doświadczenia, pochodzą z innych środowisk, mają różny temperament, mogą mieć różne problemy rodzinne, zdrowotne, jakiekolwiek inne, o których my nie wiemy. To, co dla jednych jest nagrodą, dla drugich może być karą. Więc to zarządzanie zasobami ludzkimi powinno przyjmować wysoce zindywidualizowany charakter, tam oczywiście, gdzie się w tych obszarach da to zrobić. Drodzy Państwo, cechy i obszary zarządzania zasobami ludzkimi. Jest ich pięć, które ja pozwolę sobie Państwu przedstawić. Strategiczne dopasowanie, czyli to, jakie miejsce zajmują ludzie w mojej organizacji. Czy ja poza tym, że na sztandarach mówię, że człowiek jest dla mnie w organizacji najważniejszy, czy faktycznie tak, czy faktycznie tak jest w mojej kulturze organizacyjnej, w mojej polityce zatrudniania, w mojej polityce motywacji i tak dalej. Traktowanie ludzi jako kapitału, czyli czegoś, co ja uważam, w co mogę inwestować, co powinienem inwestować, co powinno mi dać konkretny zysk. I nie mówię tu tylko i wyłącznie o zysku oczywiście ekonomicznym jako, jako takim. Czyli kapita-, kapitał, czyli coś, co pozwala mi funkcjonować. To jest podstawą funkcjonowania mojej organizacji. W jaki sposób ja podchodzę do problematyki kultury organizacyjnej i jak tą kulturę organizacyjną buduję? Drodzy Państwo, Kwestia kultury organizacyjnej może być jednym z lepszych narzędzi motywacji i utrzymywania zasobów ludzkich w organizacji. Może być jednym z kluczowych elementów, które wpłyną na zmniejszenie wskaźnika rotacji pracowników i odejście z naszej organizacji. No i oczywiście odpowiedzialność kadry kierowniczej jako ostatnia cecha zarządzania zasobami ludzkimi w organizacji, czyli sprowadza się to do tego, czy przełożeni nie boją się brać odpowiedzialności za decyzje, które, które podejmują i w jaki sposób to, to robią. Szanowni Państwo, główne obszary. Pierwszym jest pozyskiwanie pracowników, w tym planowanie zasobów ludzkich. Jeżeli wiem, że za pół roku zaczynam bardzo duży proces produkcyjny nowego produktu, no to wiem, że muszę zaplanować określoną liczbę pracowników do tego, żeby, żeby ich przyjąć do pracy. Więc muszę ich zrekrutować i później muszę dokonać selekcji tych ludzi, którzy już ostatecznie zajmą konkretne stanowiska w mojej organizacji. Punktem drugim jest ocenianie pracowników, ale ocenianie takie, które będzie oparte na obiektywnym podejściu. Dobra rada, to co się da, należy liczyć, opierać na liczbach, a nie na subiektywnej tylko i wyłącznie ocenie. Dlaczego? Dlatego, że da nam to ten obiektywizm, to obiektywne podejście, o którym mówiłem. W punkcie trzecim, czy w trzecim obszarze dotyczącym zarządzania wynagrodzeniami, mówimy o wartościowaniu stanowisk pracy, czyli innymi słowy, ile dane stanowisko jest warte, czyli jaką pensję, jakie wynagrodzenie płacę osobie na konkretnym stanowisku. Rola płacy, zarządzanie wynagrodzeniami, czy moja, moje wynagrodzenie opiera się tylko i wyłącznie na świadczeniu stałym, że otrzymuję pięć tysięcy złotych miesięcznie stałego dochodu, czy może otrzymuję trzy tysiące pięćset stałego dochodu, a mogę resztę zrobić w ramach działalności prowizyjnej, od sprzedaży, od sprzedanych usług, dóbr czy czegokolwiek innego. Świadczenia pracownicze, wynagrodzenia pozafinansowe to jest też ten obszar zarządzania wynagrodzeniami. Rozwój zasobów ludzkich, mówiliśmy sobie o nim troszkę już. Uczenie się organizacji, przez to, że ludzie się uczą, firma się uczy, nabywa nowych kompetencji, nowych, nowych umiejętności. W jaki sposób ja w tym obszarze zarządzam karierą moich, moich pracowników, czy oni mają określone ścieżki awansu, czy mają określone ścieżki kariery, którymi mogą, mogą podążać. No i ostatni element dotyczący zarządzania zasobami ludzkimi, czyli administrowanie tymi zasobami, projektowanie stanowisk pracy, polityka i procedury zatrudnienia, czy systemy, którymi, którymi dysponuję do zarządzania takim czy innym, takim czy innym personelem. To wszystko ma charakter wprowadzenia do właśnie zarządzania zasobami ludzkimi. Dziękuję Państwu.